Cześć, z tej strony Robert z Finansowej Płotki. Dzisiaj jest ze mną pan doktor Dylewski. Zaczynamy taki projekt wspólny, gdzie będziemy rozmawiać na różne tematy, może o krajach. Dzisiaj akurat będzie Korea Północna, więc wydaje mi się, że bardzo ciekawy temat. Oczywiście filmiki będą publikowane u mnie na kanale i u pana Zbigniewa. Link na moim kanale do nagrań do pana Zbigniewa, w ogóle do kanału możecie znaleźć, bo bardzo ciekawe analizy poszczególnych państw ze strony ekonomicznej i nie tylko, ma u siebie. Dajcie znać, czy w ogóle format wam będzie się podobał, o czym chcecie, żeby rozmawiać, jakie tematy poruszać. A ja już zaczynam i witam, panie Zbigniewie.
Witam serdecznie pana i internautów.
Panie Zbigniewie, no dzisiaj bardzo ciekawy temat, bo tutaj nam się gdzieś, brzydko powiem, przyplątała Korea Północna. No i to jest taki, co pan w ogóle sądzi o tym kraju? Bo tutaj przekaz ogólnie jest taki, że kraj zacofany, gdzieś na skraju świata, nieistotny, co jakiś czas tam jakąś rakietę wystrzeli, żeby postraszyć Amerykanów, czy tam Koreę Południową. Co pan o tym sądzi w ogóle?
Panie Robercie, po pierwsze to w grudniu Korea się otwiera. Na razie otwiera się północ Korei, ale będziemy tam mogli podróżować. Bardzo szybko się przekonamy, co jest grane, nie? Później ma się otworzyć cała reszta Korei. Więc spokojnie, poczekamy, co się będzie działo po otwarciu. Ale tak co mogę powiedzieć, jak pan mówi, rakiety kosmiczne. No, a nie tylko rakiety, ale i pardon, nie tylko rakiety, ale tak samo ładunki jądrowe. Korea ma do tego środki. Jeżeli potrafi znaleźć rozwiązanie na to, żeby rakieta dalekiego zasięgu przeleciała 9000 lekko kilometrów, żeby osiągnąć Kalifornię, to znaczy, że oni technicznie wcale nie są źli. Ja bym powiedział, to jest takie NRD, dzisiejsze NRD, które cierpi na niedostatek różnych produktów, bo to jest gospodarka dalej socjalistyczna, ale radzi sobie całkiem przyzwoicie. Biorąc pod uwagę, nie wiem, czy pan widział na przykład, pardon, ja tak trochę szerzej mówię, ale nie wiem, czy pan widział zdjęcia z Pjongjangu, jak on wygląda.
Mhm. Śmieszą.
Przecież to jest miasto, które przynajmniej na wizus, dla tak turystycznie, no robi fantastyczne wrażenie, jak się patrzy na te budynki. To tak a propos, nie?
Mhm.
Żeby jakby nie grzebać tej Korei jako tego obozu pracy i tego ostatniego wyrzutka między narodami.
Mhm. Ja tutaj dodam, że podzielam pana zdanie i mi się wydaje, że tak brzydko powiem, zachodnia zachodni przekaz, zachodnia narracja zrobiła takiego bękarta z tej Korei Północnej, a ja też uważam, że nie dzieje się wcale tak źle, jak się wydaje. Ale tutaj, żeby ta dyskusja tak nabrała trochę rumieńców, to już tak pana podpytam, co pan o tym myśli, bo tutaj padło stwierdzenie, Korea Północna się otwiera. No a tu 4 dni temu, czy 3, mamy informację, że wysadzili drogi, mosty łączące z Koreą Południową. To jak to jest? Otwiera się, czy się zamyka? Bo tutaj z jednej strony się otwiera, z drugiej zamyka. Co pan o tym myśli?
Największym wrogiem jednej Korei jest druga Korea. Tak naprawdę to jest rywalizacja obydwu Korei. I myślę, że nie ma większego wroga dla Korei niż Korea Południowa. Stąd ich wzajemne relacje są od dawna. Jak pan pamięta, to ich relacje zaczynają się od 1988 roku, kiedy Seul zorganizował Igrzyska Olimpijskie. W tych Igrzyskach Olimpijskich pierwotnie miała brać udział Korea Północna.
Tak.
Nie brała, bo ich wykolegowali. Nawet spotykali się Dokładnie i spotykali się, pamiętam, było wtedy chyba ze 3 spotkania z Saramanczem, żeby ustalić, na jaki zakres mogą liczyć, żeby robić to razem z Koreą Południową.
Chyba nawet hotel wybudowali, tak?
W końcu skończyło się niczym, ale na to miejsce oni zrobili w roku następnym Festiwal Młodzieży, na którym było 177 państw. Wie pan, to też była impreza chyba ośmiodniowa wtedy trwało, też miała ten wydźwięk bardzo taki międzynarodowy i pokazowy, bo też nie chcieli ustępować, nie chcieli zrezygnować z tego. Stać ich.
Mhm. Ja tutaj nie przeczę, że no Korea Północna jest powiedzmy modelowym, jak tak można użyć w ogóle takiego stwierdzenia, państwem komunistycznym. No tam dyktator trzyma rękę na wszystkim, zakaz religii, wszystko jest powiedzmy no, zarządzanie odgórne, zarządzanie odgórne. Ale taką tezę postawię troszkę może na potrzeby dyskusji można powiedzieć, ale czy nie uważa pan, że Unia Europejska, bardziej może świat Zachodu podąża drogą Korei Północnej i Korea Północna to jest dla niego takim wzorcem. I ja już tutaj mówię, o co mi chodzi. Niech pan zobaczy. Zarządzanie centralne, tutaj już mamy jakieś OCBDC, że banki centralne będą kontaktować się z ludźmi bezpośrednio, będą zarządzać. Zakaz religii, tutaj mamy ideologię LGBT, ateistów coraz więcej na Zachodzie, w Korei mamy zakaz religii, tak, odgórny. Brak wolności słowa. Teraz co się dzieje powiedzmy w Wielkiej Brytanii, tak, że za jakieś posty są ludzie gdzieś zamykani. Zresztą no, tutaj nagrywamy też na platformach różnych i wiemy, jak złośliwy może być algorytm, jedno słówko wyłapać i film może stracić monetyzację albo w ogóle być gdzieś zbanowany.
Aha.
Więc no, jak pana zdaniem, Dążymy do tego wzorca Korei Północnej, czy przesadzam?
Proszę popatrzeć, różnica między naszą sytuacją jest bardzo różna, bo Korea w zasadzie popadła w tą swoją, no nazwijmy to biedę, tak nazwę, ale to jest taka bieda typu NRD w stosunku do RFN-u, czyli to jest kraj, który wprawdzie jest biedny, ale to jest, tak jak szacuje to Bank Światowy, to jest ten dobrobyt na poziomie 14 300 dolarów mniej więcej rocznie. To nie jest jeszcze taki zły, bo to jest poziom Iraku, to jest grubo wyżej Indii, to jest grubo wyżej, tam chyba ze 2-3 razy więcej jak Palestyńczycy mają w Izraelu. Jest to też poniżej średniej światowej, ale to jest ten poziom, przy którym jeszcze można spokojnie przeżyć, chociaż no nie w Polsce. Natomiast to, co jest takim, to co kładzie Koreę, to jest izolacja. I nałożone zostały przez ONZ sankcje. I te sankcje powodują to, że o czym rozmawia Kim Jong-un z Trumpem? No, Kim Jong-un mówi, ja mam broń atomową, a Trump mówi, a ja mam sankcje. I teraz pytanie, który ustąpi? Jak ustąpi Kim Jong-un, to zostanie bez żadnego argumentu w ręce. No i będzie szybkie zjednoczenie Korei na takiej samej zasadzie, jak było zjednoczenie Niemiec. Jak ustąpi Trump, no to Trump ustąpi, czyli otworzy Koreę dla całej reszty świata, ale sam z tego nic nie będzie miał. Więc jakby obydwie strony walczą o wszystko, bo Korea tak formalnie jest odizolowana od świata. Natomiast jak ja patrzę na Unię Europejską, oczywiście, że ja się z panem zgadzam, że w tej chwili Unia idzie w tą stronę anihilacji, nie? Tylko ta strona anihilacji, mnie się wydaje, że ta strona jakby, żebyśmy też dobrze się zrozumieli, Zielony Ład wejdzie, musi wejść, ponieważ to jest jesteśmy na innym stopniu rozwoju. My i Europa Zachodnia zawsze byliśmy, różnice gospodarcze między nami były bardzo duże. Zielony Ład wejdzie. Tylko to, co robi Unia Europejska, to na co pan zwrócił uwagę. A oni sobie na przykład zastrzegają prawo decydowania, co jest prawdą naukową. Nie? I uważam, że w tej takiej swojej nieomylności niestety się przejadą, bo tego się nie da zrobić. W Stanach Zjednoczonych ma pan demokratów, którzy mówią, jest globalne ocieplenie, czy spowodowane przez człowieka, republikanie mówią, nie ma tego. I to jest podział partyjny, jak wypisz wymaluj. W Unii Europejskiej nie ma dwóch zdań. Jest jedna Unia, która się nie myli. To mnie tak naprawdę gnębi, że my brniemy w tą niekonkurencyjność, ale mam nadzieję, że nastąpi otrzeźwienie, bo to <laughs> musi nastąpić. Nie ma innego wyjścia. Jest refleksja, mają możliwości. Będzie.
Ale zwróćmy uwagę też, że to nie jest polityka tylko Unii Europejskiej, tak? Bo tu mamy i banki centralne zachodnie idą w tą stronę. Ba, nawet czytamy tutaj wytyczne albo główne założenia Forum Ekonomicznego, gdzie mamy tutaj czwartą rewolucję przemysłową, czyli ten internet rzeczy, czytaj gdzieś tam inwigilacja i wgląd w każdy zakamarek naszego życia. Nawet takie prozaiczne sprawy, jak że nic nie będziemy mieć, tylko wszystko będzie na wypożyczeniu, na wynajem, no to wypisz, wymaluj Korea, tam zakaz jest posiadania samochodu na przykład, tak?
Panie Robercie, nie przesadzałbym. Sharing economy, czyli ta ekonomia podziału, ona funkcjonuje już 10 lat co najmniej. Airbnb, czyli ten wynajem mieszkań, to jest między innymi jeden z tych pomysłów, ale tej sharing economy jest bardzo wiele w ogóle w ekonomii, jak działa. Ludzie od pewnego czasu, Uber, czy co tam, Bolt, to jest ta sama sytuacja, przecież to są co do zasady, są to samochody, które mamy, które udostępniamy innym. To jest pewna tendencja, natomiast ja się jakby nie obawiam tego, że my na Zachodzie póki co rozmawiamy. Mamy możliwość rozmowy. Jak będzie taka sytuacja, jak jest w Korei Północnej, tam co prawda mają i mają komórki, i mają producentów koreańskich, i mają, oni mają właściwie we wszystkich sektorach, nawet jak pan pobieżnie poczyta materiały, to pan zobaczy, że oni mają we wszystkim, we wszystkich branżach praktycznie mają swoją produkcję, we wszystkich. Jak pan popatrzy,
Tak, te słynne ataki hakerów koreańskich, no skąd oni mają, każdy mówi, że tam internetu nie ma, a tu nagle...
dokładnie. Tak, prawda? Amerykanie robią cuda. Jak pan pamięta, to u nas jak był Głos Ameryki, czy jak była Wolna Europa, to wszyscy słuchali. Jakoś tam słuchają i jakoś Amerykanie wymyślają kolejne teorie, jak to oni są odporni, bo mają tam blokady w radiach, ale to nie działa na nich, nie? Jakby Koreańczycy są odporni na to wszystko. No myśmy nie byli przyzwyczajeni do takiego ustroju niedemokratycznego w Polsce. Natomiast w Azji nigdy nie było innego ustroju. Wie pan, to dla nich to jest chleb z masłem. Nawet jak pan pomyśli o Japonii, czy o Korei Południowej, tam nigdy <laughs> nie było, niech pan popatrzy, co to jest za demokracja, jak w Japonii przez 50 lat jest jedna partia u władzy. Przez kolejne wybory zawsze wygrywa. No, ludzie, miejmy trochę litości nad sobą, nie? To nie są standardy te zachodnie, do których jesteśmy przyzwyczajeni w Europie. To samo w Korei Południowej. Mieliśmy tego generała Parka, który był dyktatorem i dzięki temu on od 79 zbudował potęgę Korei Południowej. Nie? Natomiast my w Europie, tak, ja mam nadzieję, że mamy tą refleksję I że możemy ewoluować, czego nie ma, tak mi się wydaje. Chociaż jak obserwuję zachowania Europy w stosunku do Stanów Zjednoczonych, to myślę, że to są to zachowania bardzo często wasali.
Dobrze, to <clears throat> tym smutnym akcentem <laughs> skończmy tą część rozmowy. Ja chciałbym tutaj wszystkich oglądających, słuchających nas o opinię, komentarz pod filmikami, czy tutaj na kanale pana Zbigniewa, czy moim, Finansowa Płotka, gdzie będą się filmy równocześnie ukazywały z nagraniami. Prosimy o komentarze, czy chcecie, żebyśmy kontynuowali takie rozmowy, o czym mają być. Koniecznie napiszcie. A ja już przechodzę do lżejszego tematu, czyli Trzecia wojna światowa. <laughs> Panie Zbigniewie.
No,
Oczywiście tutaj pół żartem, pół serio, ale mamy coraz więcej doniesień, że Korea Północna czynnie uczestniczy w walkach na Ukrainie. Nawet tutaj sprzed tygodnia mieliśmy informację, że zginęło 20 generałów z Korei Północnej, trafionych jakimś pociskiem ukraińskim. Dalej tutaj Zełenski wprost mówi, że czynnie uczestniczy Korea, tutaj pomaga. Już nie tylko chodzi nawet o ten transport tych słynnych pocisków z Korei do Rosji, no ale widzimy, że tutaj no, coś się dzieje. Czy ta współpraca, nawet wizyta tego Putina w Korei i vice versa, co żeśmy mieli w ostatnich miesiącach, co według pana to zwiastuje? No, mamy się czym martwić, coś się tutaj dzieje? Jakie jest pana zdanie na ten temat?
jak pan wie, na Koreę Północną są nałożone sankcje. A jeszcze jak były te sankcje nawet nakładane, to wyjście na internet światowy następowało dzięki firmom rosyjskim, to było przez Rosję. Ja nie wykluczam, że są natomiast formy współpracy, bo muszą pewnie być jakieś i między Chinami, i między Koreą, bo to jest nie sposób, żeby tej transgranicznej wymiany nawet nie było. To w sposób naturalny następuje. Natomiast chciałem zwrócić uwagę na coś innego, na gospodarkę Korei Północnej. W Korei Północnej mamy tego Kim Jong-una i gospodarka jest, przynajmniej tak jest przedstawiana na zewnątrz, że ona jest taka dwutorowa. Po pierwsze to jest gospodarka państwowa, która podlega pod to Biuro 39, takie jakbyśmy powiedzieli, takie biuro polityczne od spraw gospodarczych. I mamy tą drugą gospodarkę, którą jest gospodarka Kim Jong-una. W tej gospodarce Kim Jong-una podobno jest 150 tysięcy ludzi, którzy są wysyłani do różnych krajów na tak zwane, u nas to się nazywało kontrakty. Nie wiem, czy pan kojarzy. Wyjeżdżało się na przykład nawet do Niemiec, ale też do Iraku, do Libii. Tam się zarabiało do 500 dolarów.
U nas tak było. Nie było płatne w dolarach, tylko w bonach. Za te bony mogliśmy kupować i bardzo podobnie się dzieje w Korei. Tam też ci ludzie wyjeżdżają, zarabiają pieniądze. Te pieniądze w dużej części idą do państwa, w jakiejś tam części idą do firm, a ten bidok dostaje tam jakieś, nie wiem, podobno dostaje w oryginałach dolary, nie wiem, jak to się odbywa, bo to są takie tajne przez poufne. Ale ja myślę, że to ma tego typu charakter współpraca, to znaczy damy wam wojskowych, oczekujemy takiej i takiej zapłaty, robimy biznes. Tak sobie to wyobrażam. Tak jak z tą podobno tą armią 150 tysięcy ludzi, których wysyłają na kontrakty. Tu może być bardzo podobnie i wcale bym się nie zdziwił. Ale nie mówimy o żadnych sojuszach, mówimy o czystym biznesie.
Ja z ciekawostek dodam, że 3 czy 4 lata temu w Polsce była taka gruba afera, że chyba przy budowie gdzieś stoczniowej, no, w stoczni pracowało paru Koreańczyków i okazało się, że Polska cały czas miała umowę z Koreą Północną i mieliśmy pracowników <laughs> koreańskich w Polsce i tutaj gdzieś Zachód nas goni, sankcje i tak dalej, a w Polsce pracują Koreańczycy. Zresztą współpraca polsko-koreańska to ma bardzo długie korzenie, no bo jak żeśmy tutaj byli w tym bloku, to jednym z tych ostatnich państw jesteśmy, gdzie jeszcze właśnie ta wymiana, no jak widać, kwitnie.
Mhm.
Nie wiem, jak teraz jest, ale mówię, że to sprzed 3 albo 4 lat taka informacja.
Oni Polaków wspominają dosyć, ja bym powiedział, dosyć żywo, nie? Jako jeden z tych krajów, który u nich był bardzo długo obecny. To jest fakt, a przynajmniej tak patrząc z ich punktu widzenia. Niemniej są do tej pory przecież są te restauracje północno-koreańskie, gdzie mówi się o nich często restauracje Kim Jong-una. Jest w Paryżu, jest w Amsterdamie, tego jest około 150. Tak, ja tylko powtarzam za portalem 38 North. To jest taki portal założony przez Koreankę i jakiegoś jeszcze Koreańczyka. Ona się urodziła w Polsce zresztą. A świetnie, nie wiem, czy pan trafił na niego, ale świetnie, jak oni mówili, oni są Koreańczykami i oni znają Koreę i oni zamieszczają materiały z Korei i mówią, większość tego, co się pokazuje na świecie, mówi zdecydowana większość, to jest oparta na tym, co media wyprodukują i wypowiadają się o tym ludzie, którzy nigdy tam nie byli. W związku z tym oni zamieszczają materiały, które są jakoby wiarygodne, ale <laughs> trzeba się liczyć z tym, że są wiarygodne, skoro ich później cytuje amerykańskie media, na przykład Washington Post, nie? Często na to zwracają uwagę.
Mhm. Mnie tutaj, no powiedzmy, trzeci segment rozmowy, ja już przychodzę teraz do Polski i bardzo mnie ciekawi pana zdanie też, jeśli zostawimy Polskę z Koreą Północną, bo tak z boku patrzeć, no to kurczę, troszkę jesteśmy w ogonie, no spójrzmy, co się tam dzieje. A oni gdzieś produkują tą broń atomową już z jakimiś sukcesami. Amerykanie nawet przyznali, że im się tam udało.
Smartfony nowej generacji, gdzie my w Polsce to możemy sobie o tym pomarzyć. Ba, nawet teraz próbują latać w kosmos, tak? Gdzie oficjalnie się mówi, że i to nie mówią Koreańczycy, tylko mówią Amerykanie, że Korea próbuje już satelity szpiegowskie wysyłać w kosmos i tu jest taki kolejny krok, no gdzie my tutaj gdzieś się przyczepiamy do Muska i jakieś tam satelity meteorologiczne. No to teraz pytanie, kurczę, w tym zestawieniu to trochę tak słabo wypadamy.
Wie pan, to i tak i nie, bo ja bym powiedział tak, proszę popatrzeć, że to, co jest siłą gospodarki, to jest PKB. PKB per capita. I tak prawdę powiedziawszy, to można się zastanawiać, czy to jest nominalne, czy to jest realne, bo nominalne daje nam tą taką konkurencyjność w stosunku do innych państw, pokazuje, gdzie jest nasze miejsce, a realne, no to jest ten nasz dobrobyt. Ale w obydwu tych parametrach, no już nie mówię o tym nominalnym, bo Korea tam jest na dnie, ale bo z nikim nie może utrzymywać kontaktów, dlatego to jest ten problem. Natomiast ten dobrobyt jest stosunkowo zdecydowanie niższy jak u nas, więc ja bym nie porównał, ja bym powiedział, że to jest NRD. To jest NRD, nie? Które trwa samo, które próbuje się, tylko to NRD nie ma w tej chwili wyboru, bo jeżeli ono się podpisze pod tym, co powie, co im proponuje Trump, no to się rozbroi i będzie tak jak Niemcy wschodnie zostały zjedzone przez zachodnie. To nie było żadnego zjednoczenia. Jedno zostało wchłonięte przez drugie. Ja myślę, że <laughs> jeszcze trochę nam brakuje. U nas jest gorzej, bo my się rozwijamy, znaczy gorzej pod tym względem, że my się rozwijamy, natomiast my się nie rozwijamy szybciej jak konkurencja. Mówię tutaj o tym nominalnym PKB per capita. My stoimy w miejscu jako tą konkurencyjność międzynarodową. Nasza pozycja się nie polepszyła w Unii Europejskiej. To jest nasz problem, nie? Chociaż na całym świecie, jak weźmiemy tą paletę wszystkich państw na świecie, no to jest dobrze, tylko że nasz eksport się odbywa w Europie, Niemcy są, to jest 80% naszego eksportu idzie do Europy, Niemcy są 20, chyba 7% idzie do Niemiec, bo są numerem 1. I tu się zaczyna nasz problem, że to mało tego, 95% inwestorów jest z Unii Europejskiej. My jesteśmy zamknięci w Europie i w Europie ta nasza konkurencyjność w stosunku do innych państw nie polepsza się. To jest nasz problem. Jak nie wyjdziemy poza Europę, to będziemy uziemieni. Będziemy tylko rękami do pracy.
A teraz rozmawiali żeśmy na początku, pan wspomniał o tym otworzeniu się Korei Północnej na Chiny, na świat. No tutaj już bardziej patrzymy przez świat to na Chiny.
Jak pan myśli, jest realne, że gospodarka chińska wchłonie Koreę Północną? Bo już teraz mamy tam strefy ekonomiczne, no Chiny są głównym partnerem Korei Północnej tutaj gospodarczo. No teraz próbują tą drugą nogę z Rosją gdzieś tam tworzyć, ale no powiedzmy, ta chińska gospodarka jest mocno ekspansywna i jak otworzą się te granice, no tutaj państewko takie 20 milionów tam tych Koreańczyków jest tym potężnym przemysłem, no to powiedzmy no czołg z komarem.
Mhm.
<laughs> Zderzenie.
Tak, tylko wie pan, myślę, że tak samo Korea Południowa ma apetyt, bo w momencie jak Korea Północna, wie pan, pan pamięta, jak było zjednoczenie Niemiec. Przed zjednoczeniem Niemiec Niemcy zachodnie to był tak naprawdę, ja znam Niemcy z tamtego okresu, to był raj na ziemi. To jest, nie da się tego porównać do niczego, to był raj na ziemi. Jak Niemcy się zjednoczyły z Niemcami wschodnimi, pogorszyło się, chociaż zdecydowanie, chociaż państwo powstało zdecydowanie większe i mające większy wpływ na to, co się dzieje na świecie. Jak pan popatrzy na Koreę, jest identycznie. Korea jest w standardzie tym światowym jest bardzo wysoko, natomiast być może, że da sobie radę wchłonąć tą Koreę Północną. Nie wiem tego, tylko i nawet nie wiem, w jakiej formie to nastąpi. Czy to będzie wybuchowe, czy nie będzie wybuchowe. Trzeba się liczyć z tym, że to będzie wybuchowe. Nie wiem, czy pan pamięta, ja ten okres przeżyłem, akurat już po zjednoczeniu byłem w Berlinie. Mieszkałem tam, miałem firmę. I patrzyłem, kiedyś potrzebowałem pracownika do biura. No ale nie mogę zatrudnić, jak to nie pójdzie do Arbeitsamtu. No więc złożyłem ogłoszenie, musiałem wysłać do Arbeitsamtu. Arbeitsamt mi przysłał taką grubą teczkę CV niemieckich. I bardzo dużo, wie pan, znaczy inaczej, referencje fantastyczne, umiejętności fantastyczne. To wszystko byli ludzie z NRD, którzy dostali wilczy bilet. Wie pan, to się trzeba z tym liczyć, że w momencie jak nastąpi taki proces, który jest procesem zjednoczeniowym, to masę ludzi, którzy są związani ze starym systemem, albo będą samosądy, albo będzie to samo, co było w Niemczech. Było pokojowe zjednoczenie, tylko że był desant. Więc tak duża część narodu, który dzisiaj tam odgrywa te pierwsze skrzypce, to ta część narodu będzie odsunięta, będzie na bezrobociu. Ja mówię tylko przez analogię z NRD, to co się tam działo, nie? Więc trudno mi powiedzieć, czy to będą Chiny. Nie chcę wróżyć z fusów, nie potrafię, nie wiem, <laughs> szczerze. Mówię tylko, co się działo w Europie.
Okej, na dzisiaj będziemy kończyć. Dziękuję Panie Zbigniewie za spotkanie, za wymianę uwagi, poglądów. Wy napiszcie koniecznie, czy taki format Wam się podoba. 20-minutowy, półgodzinny, zobaczymy, jak nam się będzie rozmawiało. Podsyłajcie tematy, jeśli macie, może jakiś państwa w zestawieniu z Polską chcecie posłuchać. No to tyle na dzisiaj. Dzięki.
Dzięki, panie Robercie, i dziękuję państwu za uwagę.